No i cóż, Alei Sosnowiec wita mnie oczywiście też piękną pogodą. Zaraz z modem będziemy myśleć, co dalej. Się dziury porobiły. Jeszcze nawet zima się nie zaczęła. Odyn chyba jeszcze nie przyjechał ze swojej miejscówki. Pewnie jeszcze szuka. Jest ambitny. No co, paczuszki czekają na InPosta. Tu to zaraz będzie do Irlandii nawet. Tak daleko. O, dzisiaj ogniska nie ma. Czemu nie ma kominka?
To jest za wcześnie.
Za wcześnie. Gotuj z Odynem dopiero program jest po osiemnastej, jak jest ciemno. Nasza wystawka prezentuje się, że tak powiem, chyba roboczo jeszcze. Płonie ognisko w lesie. Tymon, do czego tego używałeś? Nie wiem, to był jakiś stretch sprzed trzech lat może, no nie wiem do czego. W każdym razie nie do tego, co myślisz. Kasa fiskalna jest w miarę naładowana, bo tak jak się daje na serwis.
Wczoraj, wczoraj ładowałem, także jest wszędzie. Pełno.
Pełno. Odyn tam sprząta, ja idę szukać dokumentów z kasy fiskalnej, ale chyba są tutaj blisko. Blisko?
Po prawej stronie.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Witajcie, z tej strony Railman. Jestem w Siemianowicach Śląskich. Bańgów zdaje się dzielnica. I tutaj jest serwis Tania Kasa, sklep serwis. Idę na przegląd kasy fiskalnej coroczny. To już chyba trzeci raz. Kasa już po przeglądzie. Ogólnie mówiąc, nie znam się na kasach fiskalnych, to jest moja pierwsza kasa fiskalna, ale od trzech lat nie ma żadnych problemów z nią. Bardzo intuicyjna ta kasa jest. No i generalnie nie sprawia problemów. Także jak prowadzicie jakiś już sklep internetowy bądź stacjonarny, jakiś niewielki i już jest potrzeba kasy fiskalnej, to ta jest fajna, tylko trzeba się zastanowić, bo dzisiaj mi pani powiedziała tutaj z serwisu, że oczywiście e, niedługo być może będzie tak, że wszyscy przedsiębiorcy będą musieli mieć tak zwaną kasę online, czyli kasę fiskalną online. I ta kasa K dziesięć, tak, którą ja używam, już jest dostępna na rynku w wersji online, więc w sumie ktoś, kto dzisiaj kupuje kasę, ma dylemat taki, czy od razu kupić kasę online, czy jeszcze starą. Moja niewiedza znowu daje sobie znać. Producent już nie produkuje tych kas w zwykłej wersji, czyli offline. Wszystkie już są kasy online, czyli pewnie teraz to nie ma wyboru. Natomiast te osoby, które mają taką kasę jak ja, muszą się liczyć, że z dnia na dzień, jak to bywa często, będzie trzeba się tej kasy po prostu pozbyć, zutylizować ją i kupić taką oto, może nie w tym kolorze, może w tym, a może w tym. O, ten jest fajny. Ten mógłby być.
Skromne tysiąc pięćset. Ja wyjścia na razie nie mam, <laughs> bo kupiłem ją trzy lata temu, wtedy jeszcze się o tym nie mówiło. E, natomiast no po prostu dopóki ta ustawa nie wejdzie, będę mógł jej używać. E, po trzech latach e, zużyła się około trzydziestu trzech procent mniej więcej, czyli teoretycznie jeszcze powinienem ją używać sześć lat, ale jak ustawa wejdzie, to trzeba będzie wymienić kasę fiskalną na kasę fiskalną online. A tyle się mówi o ekologii, a tymczasem mój Elzamik będzie musiał być no, za rok zutylizowany i będą musieli wyprodukować następny, który niewiele się będzie różnił, oprócz właściwie tą funkcję będzie mieć inną. No ale cóż, takie życie, my na to nic zwykli ludzie nie możemy poradzić. Słuchajcie, zrobiło się niewesoło na tym vlogu, bo już tylko krok nas dzieli od tego, żebym zaczął mówić o tym, o czym bym nie chciał mówić, czyli o polityce. No więc kończąc ten temat, mam nadzieję, wierzę, nie wiem, że istnieje sprawiedliwość wyższa niż ludzka i bandyci zostaną osądzeni kiedyś. Nie teraz, kiedyś. To nie moja wina, Odyn po prostu jedzie pociąg. Będzie jechał. Czekamy sobie na pociąg, to dalej będę kontynuować, bo tam doczytałem, że generalnie ma to objąć wszystkie branże. No i myślę, że tak czytając to, jak obejmuje kolejne branże, bo to stopniowo wprowadzane, to do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego obejmie ta fiskalizacja online wszystkich przedsiębiorców, też mikroprzedsiębiorców. Czyli urządzenie, które ma resurs, yy, znaczy używam zwrotu takiej nomenklatury z inżynierii lotnictwa, bo resurs się odnosi do silnika, no ale ta kasa ma jakiś resurs, po pewnym czasie po prostu już się jej nie naprawia, tylko się utylizuje i kupuje się nową. To ona jeszcze według tego, co dzisiaj patrzyliśmy, po tych wszystkich raportach przy przeglądzie serwisowym, wytrzyma jeszcze jakieś pięć lat. Jeszcze będzie mogła być użytkowana. No ale że to wejdzie, to będę musiał ją wcześniej zutylizować, czyli dobre urządzenie będę musiał wyrzucić, żeby mieć kasę online. No auto troszeczkę tam umyte. W ogóle mam filmy pomontowane na dzisiaj. Także do obiadu zajmę się właśnie autem, bo zwlekam z tą wymianą oleju. Po drodze jest zawsze taki mijam e, między Zagórzem, między Zagórzem a Środulą. Zawsze tam jest napisane silniki, coś tam. Może tam podjadę, bo odkąd nie ma Norauto, to nie mam w sumie gdzie jechać z tym autem, bo nie znam. Słyszałem jakieś dobre opinie, więc sprawdzę, jak tam to wszystko zrobią. Może sprawdzimy, w jakiej kondycji w ogóle jest ten silnik, czy warto jeszcze tą blachę ratować, czy poszukać czegoś innego, nie?
Także raz kozie śmierć. Chyba mają jeszcze zamknięte, także otwierają chyba o dziesiątej, tak jak my, że zawiozę kasę fiskalną, bo przecież młody bez kasy fiskalnej to nic nie może zrobić. Nawet gdyby była online. Rolki i kasa czeka na młodego, a ja sprawdzę, co tam się dzieje w internecie, bo trzeba się brać, już prawie dziesiąta. Już się poradziłem, który to jest ten zakład, ale może być problem z terminem, ale jedziemy zobaczyć, może już jest czynny, już po dziesiątej. No tam panowie robią tylko rozrządy, diagnostyka silników, remonty silników, ale stał pan laweciarz, dostałem, czyli z polecenia, na Zagórzu firma Korba. Także tam zmierzam, wymiana oleju, filtrów, takich tam bzdur. Jestem umówiony na wtorek rano. Myślę, że nigdzie nie jedziemy, nie, bo Jagoda ma sam nagrywać w tygodniu. Yy, więc wtorek rano, dziewiąta rano mam odstawić auto, a teraz jadę kupić to, co chcę wymienić, czyli wszystkie filtry, olej. Właśnie jaki olej? dziesięć W czterdzieści czy pięć W czterdzieści? To będę musiał pod maskę zajrzeć. Jestem na miejscu dobrze znanym z kanału Railman. Nieraz stąd odjeżdżałem jakąś eskapadę kolejową. Ale dzisiaj idę po części, bo niedaleko jest sklep z częściami do samochodów. cztery litry olej półsyntetyczny, filtr olejowy, filtr paliwa, filtr powietrza kabinowy i kilka żarówek, bo tam się coś popaliło. sto dziewięćdziesiąt osiem złotych. Patrzcie, co tu jedzie! Znowu mam głód kolejowy. Ale nic, można pomarzyć, trzeba się brać za robotę. I jedziemy. Uuu, dzisiaj zmiana nastroju, tak? Dzisiaj nie ma kominka, tylko jest ponuro.
Dzisiaj jest smuteczek, a przecież pada na zewnątrz.
Nie, nie pada już.
Pada, pada.
Nie.
Przecież słyszysz.
No, ty jednak pada.
Słyszałem.
Czyżby to było to, co mi przypadło? Godzina szesnasta, dopiero pierwszy raz dzisiaj odpalam samochód. Czeka mnie między innymi wizyta w D P D, a na wieczór jestem zaproszony na wernisaż do Galerii Brama w Gliwicach. Patrzcie na te chmury. Jak lunie to ino roz, jak mówi Odyn. Ale dzisiaj też klienci nam zgłaszali, że jakieś problemy były właśnie, gdzieś burze lokalnie występowały, więc może to nadciąga tutaj nad Odyńce. Jak wspomniałem chwilę temu, dostałem od przyjaciół z Akademii Sztuk Pięknych zaproszenie na wernisaż wystawy, konkretnie Artura Masternaka, który jest adiunktem, wykładowcą na A S P w Katowicach. Wystawa nosi tytuł Wymiary Pustki. Artur niedawno był w Japonii na takim stypendium, które wygrał i tam ponoć ta wystawa ma dużo wspólnego z wpływami tej sztuki, którą poznał, ale nie mnie to oceniać, bo jak wiecie, raczej się na tym za bardzo nie znam. Ale taki wernisaż to miła odskocznia od życia codziennego w sklepie i poszukiwań i nagrywania tego wszystkiego. Nie będę tutaj robić rozprawki na temat wymiarów pustki, bo to raczej nie jest moja dziedzina. Natomiast wystawa jest darmowa, od wtorku zdaje się do piątku, od jedenastej do siedemnastej każdy może sobie zobaczyć tą wystawę, jeżeli ktoś jest <laughs> zainteresowany. Oby ta gablotka w sklepie była właśnie początkiem może czegoś takiego. Wracając jednak do pustki, było wino białe i czerwone. No niestety ja byłem samochodem, więc sobie nie mogłem pozwolić, ale pobudziło to właśnie mnie do tego, żeby wieczorem jednak wypełnić <laughs> czymś tą pustkę, więc w drodze do domu wstąpiłem do, no niestety, Żabki i kupiłem jakieś tam wino. Ale zejdźmy teraz na ziemię. Jutro, czyli w niedzielę o godzinie ósmej na kanale Odyn oraz ósma piętnaście, zrobimy ósma piętnaście na kanale odynce kropka p l. Dwa mega fajne filmy, na których dużo się sypało. W którymś z tych filmów jest poważny skarb, srebrny. Także zapraszam jutro rano, już będą filmy dostępne. A my jutro będziemy kopać, na pewno będzie jakaś krótka relacja na Facebooku. No i cóż, życzę wam udanego weekendu, popołudnia sobotniego. Trzymajcie się, cześć.